Bohaterowie i wydarzenia przedstawione w filmie nawiązują do postaci i faktów historycznych.
Przybyłem, by zaprowadzić wam światło Chrystusa.
Część z nas już je dojrzała. Reszta gotowa jest się ochrzcić. Błagamy tylko o pokój.
Rad jestem przyjąć takie dary. Przystanę na waszą propozycję.
Albrecht Niedźwiedź bodajże.
Słyszałem o nim. Jest wielkim żołnierzem.
Powszechnie szanowany. Poza tym nienawidzi Konrada. Powinniśmy się z nim zbratać, wszak to wróg naszego śmiertelnego wroga.
Aczkolwiek, by scementować nasze relacje, nasz sojusz, prosiłbym cię o zawarcie małżeństwa z naszą siostrą.
Jestem w stanie przyjąć tę propozycję.
To musisz ustąpić z tronu na rzecz Władysława.
Powiedz papieżowi, że nie oddam tronu, na którym zasiadam z łaski Bożej.
To się nie spodoba Ojcu Świętemu. Wejść!
Mieszko, coś cię martwi?
Ten list. Właśnie przeczytałem, że ekskomunikowali Władysława.
Jak to?
To wszystko wina Władysława. Był w Rzymie i najwyraźniej pogubił tam swoje kosztowności. Efekt jest taki, że papież dał mu prawa do rządzenia Polską i nie może podważyć tego żaden chrześcijanin.
Będzie kolejna wojna?
Wszystko się może zdarzyć. Chociaż Rzym jest daleko, a możni nienawidzą Władysława. Może za odpowiednią cenę zdołaliby to przemilczeć.
Daj Boże.
Po co przyszłaś?
Stęskniłam się, ale jeśli ten list jest tak ważny.
Właściwie skończyłem go czytać. Zresztą przedłużanie dynastii też chyba można uznać za sprawę wagi państwowej.
Tego jeszcze brakowało. Konfliktu z papieżem.
Nie frasuj się tym, panie.
Jak? Wszyscy za granicą czczą mojego brata.
Jednak tu w Polsce wszyscy za tobą. List od Ojca Świętego?
Ekskomunikował mnie?
Jak to? Jak mógł?
Rzucił na mnie klątwę i przyznał prawa do władzy mojemu bratu Władysławowi.
Jak śmiał?
Jemu wolno wszystko. Co teraz? Jestem przeklęty. Stracę tron.
Możni będą ci wierni, zadbam o to. Nie stracisz władzy, panie. Choćbym życie miał za to zapłacić. Muszę ci o czymś powiedzieć, pani.
O czym?
Jadę do Krakowa.
Znowu?
Tym razem pojedziesz ze mną.
Jak to?
Kochanie, nie chodzi o sprawy wagi państwowej. Mój brat Henryk wraca dzisiaj z niemieckiej niewoli. Nie widziałem go 3 lata. A Bolesław organizuje z tej okazji wielką ucztę na Wawelu.
Cudownie.
<coughs> Mocniejszego wina!
Bracie!
Witaj.
Przybył już Henryk?
Jeszcze nie.
Poczekamy.
Nie jest już w końcu prawie dorosły. Nabrał doświadczenia. Myślę, czy nie przekazać mu dzielnicy sandomierskiej.
To dobra i rozsądna decyzja, bracie. Wszak tak nakazano w testamencie. Wejść!
Witam was, drodzy panowie.
Zmieniłeś się. Ale nadal pamiętam, jak dzielnie broniłeś razem z nami Łęczycy.
To były jakże piękne czasy, drogi panie.
Jak wiesz, książę Henryk obejmie wkrótce władzę w Sandomierzu i potrzebna mu jest taka osoba jak ty, doświadczona i posiadająca wielką wiedzę.
Czy uważa pan to za słuszną decyzję?
Jeszcze jak.
Cóż, muszę przyznać, że jest to dla mnie zaszczyt i
Straże!
Nie muszę wiedzieć, kim jesteś. Wystarczy, że dowiem się, kto cię tu przysłał. Mów! Co ty zapomniałeś języka w gębie? Zaraz ci przypomnę, gdzie jego miejsce. Już! No to tu z nim! Dobra, powiem wszystko. Mów! Już! Kto cię przysłał?
Książę Władysław.
Tak jak myślałam.
Nawet honoru mu brak. Pies.
Ten zamachowiec prawie mnie zabił.
Chwała Bogu, straże zdążyły na czas.
Chwała Bogu.
Co z zamachowcem?
No co, pod topór go.
Pamiętasz, jak kiedyś spacerowaliśmy po lesie?
Pamiętam. Skręciłaś kostkę i musiałem cię nieść aż do pałacu.
Mogłabym ją skręcić na całe życie.
Co ci jest?
Nic, zwykłe przeziębienie.
Przeziębienie. Brzmiało niepokojąco.
Nie, to nic poważnego. Nie warto się zadręczać.
Skoro tak uważasz.
A, bracie!
Witaj, Kazimierzu.
Widzę, że jesteś w dobrym humorze.
Zmarł Konrad III. Niemcami teraz włada Fryderyk Barbarossa.
Ech, cudownie. Chciałem cię jako poddany prosić o... Chciałem cię po prostu o coś prosić.
Co tak oficjalnie?
Proszę cię o dzielnicę. Oficjalnie proszę cię o dzielnicę.
Dzielnicę? Masz 15 wiosen.
Szybko się uczę.
Odmawiam.
Czemu?
Nawet gdybyś był gotów, i tak nie dałbym ci tej dzielnicy.
Ale Bolesławie, dlaczego? To ci pomagałem w walkach o Łęczycę.
Na razie nie dam ci żadnej dzielnicy. Możesz już iść.
Bywaj.